Siema, witam was w kolejnym odcineczku na naszym kanale. W dzisiejszym odcineczku zwiedzimy sobie taki mini tartak. Tutaj mamy urządzenia. Mamy tutaj plus, minus, tutaj mamy cięcie, tutaj mamy wycofanie się. Tutaj w ogóle guziczków mamy. A ten oto guzik to jest guzik subskrypcji. Jak wciśniecie ten guzik, to wam się włączy subskrypcja naszego kanału, więc polecam. Tutaj mamy strzałki w prawo, w lewo. Tutaj mamy obrót w lewo, w prawo. Tutaj co trzymam te gajgi. To te gałeczki są do przód, tył, przód, tył. Tutaj mamy hamulec. A tutaj mamy takie coś. W ogóle tu mamy stacyjkę, możemy się odpalić. A tu mamy coś takiego. I tutaj on ładował drzewo. Próbował namierzyć, nacelować prosto tam. Później sobie brał, jechał do przodu po tych torach małych i tam wciskał drewno. I później z tego były albo klapki, albo deski, albo belki. Na przykład takie belki jak masz w domach. No więc ja sobie stąd zejdę. Pod nami tutaj pod tymi deskami jest piwnica i zbiornik na trociny, bo oczywiście trociny leciały, więc tam jest zbiornik. Tutaj mamy wielką skrzynię z prądami, których nie dotykamy, bo nie wiem, czy tu są prądy, czy nie, ale chyba są prądy. No więc tutaj mamy takie prądy, nie? Mamy prądy. Mamy wyłącznik główny. Jeszcze tabliczka się zachowała. To nie wiem, tutaj. A tu mamy wyłącznik główny, czyli jak go podniesiemy do góry, to będzie, bo on jest teraz na zero, a jak tu będzie na jedynce, to uruchomimy tą oto maszynę, ale nie będziemy tego robić, bo no bo nie będziemy. Bo coś się stanie, więc spoko. Tutaj mamy silnik. Tutaj mamy tabliczkę znamionową. Fabryka obrabiarek do drewna. Mamy fabryka obrabiarek do drewna, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. No, z Bydgoszczy ona jest. Tutaj było drewienko. Tam mamy jakąś tabliczkę, jak ona pójdzie. Palenie wzbronione.
No, to więc tu mamy tą maszynę, to tamta oto maszyna z zorami podjeżdżała sobie tutaj i zbijała te belki lub coś. Tutaj mamy siłownik i najprawdopodobniej ten siłownik, o, tutaj się opuszczał ten siłownik, ale ja go teraz nie opuszczę niestety. Ten siłownik wchodził w dół, tutaj belka wchodziła i tutaj gdzie ja idę, to ona wychodziła. I tutaj gdzie jesteśmy, tu mamy takie noże. Jeśli ta belka była większych rozmiarów, to właśnie tutaj wchodziła. Jak była większych rozmiarów i się nie mieściła w te noże, to tam korę ona obcinała. I wtedy była taka ładna belka. Tu mamy te noże od. Więc ten tartak jeszcze chyba albo pracuje, albo już nie pracuje. No to jest mniejsza z tym. Tu mamy skrzynkę z prądami. A teraz sobie przejdziemy jeszcze na zewnątrz tego budyneczku. A na dół tutaj leciały trociny i ogólnie tu leciały trociny. A za chwilę sobie wyjdziemy na zewnątrz i tam będziemy mieli... Będziemy coś mieli. Więc idziemy sobie na zewnątrz. Hala jest mała, czyli ta fabryczka taka mała. Tartak mały. Idziemy na tył budynku. Tutaj mamy tył budynku. Tu jest wejście właśnie do... Oni czyścili tam te trociny, wywalali i tam wchodzili. Więc, ale ona jest zamknięta. A tutaj mamy prowadzącą z piwnicy taką wyciągarkę. Tutaj ktoś nadjeżdżał przyczepą, tir albo coś, albo po prostu traktor z przyczepą nadjeżdżał i te trociny co pozostawała, albo kora. Na przykład mogła to być kora i później tą korę wykorzystywali pod choinki lub ozdoby ogrodowe, więc albo tu były trociny, albo tu była kora i tą korę wykorzystywali dalej, więc nie wiem, napiszcie w komentarzach, co tu by mogło być. Obejdziemy jeszcze budynek naokoło, wam pokażemy.
Budynek jest z blachy. Do niedawna coś musiało się tutaj dziać jeszcze. No. Tutaj mamy wejście główne. I nic poza tym nie mamy. Więc pora się pożegnać. To by było na tyle z tego małego urbexu tartaku. Wbijajcie na kolejne filmy, wbijajcie subskrypcje, lajkujcie, komentujcie. Komentarz mile widziany, więc dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam was na inne. Więc na razie, czołem.